Siemano wam wszystkim, z tej strony Soul i witam was w już drugim odcinku z gry e, e, Happy Wheels! Oczywiście za kółeczka tutaj z Wheelsa, widelco, wielco podobnym czymś. Ja już sobie wyszukałem tutaj poziomy z, e, z tego tygodnia obsortowane od oceny, więc zagramy w pierwszy. Jaki był tytuł? Nie wiem. Nie wiem. Tam, tam, tam. Wezmę już kursor z ekranu, żeby nie było. A i tak go usunę w Camtasia, więc easy. What? The fuck? Jestem jednorożcem! Pam, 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 my little pony. Zjeżdża opony. Dobra. Mm, easy, easy, easy man. Easy wet. Easy. O Jezus Maria, co ja mówię? Ja. Easy grip. <laughs> Nice. Zaraz znowu będę jednorożcem, tylko teraz, że będę miał to w szyi, a nie, nie na czole. O kurde. Good! Normal. No o kurde, ja normala nie mogę przejść, a co dopiero hard? Ło, jednorożec, o kur... Wypierdaj! O! Hard, o. Hard is easy. Czekajcie, bo sterowanie nie ogarniam. O. Nie ogarniam sterowania, chwila, muszę tylko coś tutaj sobie... O, czekaj, prawo, okej. Coś, coś nie działa. I... Very hard. O kurde. To jest już wyższy poziom wtajemniczenia. Synku! Co z tego, że nie masz głowy i tak zapłacą za twoją operację z Fundacji Polsat. Spajni. O kurde. Czemu to służy? Okej. PewDiePie! A wiecie, że ja teraz nic nie naciskam, nie? Ręce mam... O kurde, daleko. A! A! Zupa z Romana, jadę do przodu, nie wiem o co chodzi. I, i kurde, nie czekaj, nice, coś tam, coś tam. Nie umiem angielskiego, jestem prosem. Jak ja się w ogóle mogłem zarejestrować na YouTubie? Dobra, mm, teraz. Ach, niszczcie butelko. Thanks for playing, play again. Już, już myślałem, że się zabiję. <laughs> Nie restart level, exit to menu, tak? A PewDiePie quiz, a nie, Destruct Ball. Chętnie bym zobaczył. Mm. Co my... Co ja muszę zrobić teraz?
O co tu chodzi? Sterowanie? Strzał... O, strzałki! Nawet nie wiedziałem. O, kursor. Wam nie będzie przeszkadzał, bo usunę. Ale mi będzie. Taki troll. Kurde, fajny ten Destruct Ball. <laughs> Good job, man. I co ja z tym mam zrobić? Dobra, lecimy. Coco Jumbo i do przodu. O yeah! Giń! Jestem jeżem! Jestem jeżykiem! Jestem kulką! O. Dobra. Jestem kulką. O, jeszcze raz. Zgliczowałem? Nie, zgliczowałem. Zgliczowałem. No do góry. Hop, hop. Hej. O, coś, coś nie tak. Coś jest nie tak. Czy mi się zdaje? Albo coś jest nie tak, albo ja coś robię źle. O, nie mam rąk, nie mogę sterować. G J. Dobra. Nie restart level, nie! Nie! Wyjdź! Dobra. Fly! I believe I can fly! Wow, wow, what the fuck is going on? What the f... A ja tym... A, takie buty. Ku- Kurna. Ja to wygram, nie. Hej hop, hej hop, do szkoły by się nie szło. Kuźwa. A tak w ogóle jak wam wakacje mijają, bo już jest dwudziesty dziewiąty sierpnia. O, tak, czekajcie chwilę. Wait. Tak, sierpnia. <laughs> Musiałem aż sprawdzić na tym Windowsowym. Się do szkoły nie chodziło, to... To, to, to już wypadnie z, z głowy. No. O co tu chodzi? Hej, on surprise, YouTube! Coco Jumbo i do przodu. O co tu chodzi? What? Grass miscellaneous, what the fuck? A coś co ma, może być dodane. Shuriken Blade. Arctic Hazard Go. Aha. Fire. <laughs> Spadochron.
Pistolety. Flat screeny. O, multiplayer, ojejku. Dobra. Teraz... Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, nie chce mi się tego oglądać. Do widzenia. Um. Dlaczego dziewięćdziesiąt cztery procent? Bo sześć procent z tego to ja przeszedłem. Tylko że... What the fuck is going on? A, ekranie napraw się. A. Naprawiłem? Nie, chyba. Chyba teraz naprawiłem, tak, teraz jest dobrze. Nie wiem, o co chodziło. O kurde! Jak sobie wiszę. Wiszę, bo mogę. A i tak zawsze na każdym odcinku z Happy Wheelsa musi ekran przeskoczyć. Co, co kurde na moją głowę się tu wzięło? Tam jest mina. Chuju! A nie! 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 Wow, wow. What the fuck is going on? O, nie! Nie lubię tego już. Rozstać mnie! Rozstać mnie, bo czemu by nie? Bo, bo, bo normalnie harpuny wystarczy, nie? Ej, patrzcie, mam pogo zamiast głowy. O. A, takie buty. A może tu się da z, z tego spaść? Wiktory! Pam, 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 pam. Jak się niszczy system? No nie, proszę. Za co? Za co? Co, co ja wam robię? LOL. Nie, głupi, głupi ekran. Fuck it. What the fuck is it? Dobra, działa. Ja już się nie bawię spacją. Ha, harp, nie. Negative color, o. Lino, jak tam czas? Minuta? Nie, nie minuta. dziewięć minut chyba. Co się dzieje? Ja pizgam. E, coś tutaj za dużo tego, tej kupy i wszystkiego. Wow, sześć F P S-ów, what the fuck?
Jakiś teleport. Ja chcę przez to i się wszedł. Nie wiem, ta mapa mnie nie lubi. Najwidoczniej. Bo to kręcące się coś jest, jest zbyt lag- lagiste. A, a to jest, no, nie do pomyślenia, żeby mi lagowało. Spike four, I wanna spike four. It's a spike four. Dajcie mi postać. Mamy komarka. Komarek? And this is spike four. This is a spike four. I wanna spike four. Nie, charakter inny. Inny charakter. Charak What? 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 What the fuck? E, nie! Nie! Nie, nie w tą stronę. Wiecie co, chyba to nie dla tej postaci jest. Dziadku, wierzę w ciebie. I win the spike and this is spike. Przejdę to! Patrzcie to! Nie! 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 Dobra. A więc na, syn, na syn, syn, syneczka puścimy do przodu. Synku, leć! I wanna... Ale kisiunia. O, o, ale kisiunia. Widzicie tą kichę? Łota, ale kicha. Jelito rozrywa. And this is sky spike for... Wygrałem! Ja to wygrałem. Ej, was też nie dziwi, że z takiej mojej części ciała tyle krwi leci. What the fuck? Bungee, bungee, łonia, łonia, o, bungee, bungee. O, nie to, nie to, nie to. Dobra, yy, co tu jeszcze mamy? Mamy... A, to mnie zainteresowało. This is Sparta! Dlaczego w jaja? Nie! Nie! E. Wygrałem? <laughs> Wygrałem. Spartakusie! Jak mogłeś? Tak się chyba nazywał ten bohater. Nie wiem, co to było teraz za tytuł, więc nie wiem, jaką postać wybrałem. What the fuck? Coś mi w dupsko strzeliło. Jak papier w toalecie będę kręcił się. Mm, em, tak więc... Coś mi nie pasuje, bo za dużo wygrywa. <laughs> Pogo time, o. Pogo time.
What the fuck? Wiecie co, ja tu lepiej chyba do przodu trochę pójdę, bo kidem, kidem już byłem. Good! What? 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 Try again. What? What? <laughs> O kurde. Mam, le mam nową technikę. Taka paraolimpiada. I ha. O kurde, nie mam ręki. Ła. I ło. Jo. Jo. O, drugiej ręki nie, no dobra. Nice. Exit to menu. Sword throw. Okej. Zagramy sobie Sword Throwa i chyba będziemy... Hammer. What the fuck? In respect that. Nie, dobra. Okej. Nie! Jestem jednorożcem. Koniorożcem. Lamorożcem. Ty pajacu! Oh my leg. No, ty... Nie. Jeden miecz. Dwóch. Dwóch wrogów. Ju, ju. Oh, nice. Ju. Oh. I wanna skyfall. He's been up. Ty, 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 ty. Nie, no powiedz, że to jeszcze przegram. Nie, nie, oddaj mi miecz. Oddaj mi miecz! Oddaj mi miecz! Nie, nie, nie chcę tak. What the fuck? Nie no. Glass light don't move. Jaki B M X, jak don't... Peć. Jak zrobić kał... Kauto? Ja. <laughs> Nie, przepraszam, jak zrobić auto? How to make a vehicle face game. Dajcie trochę wolniej, bo to też szybko. A wiecie, że ja teraz nic nie naciskam, nie? To samo jedzie. Jump.
Space to grab. O, dobra, działa. O, kurde. Jaki wehikl. Trochę taki jakiś dziwny ten wehikl. I takim oto akcentem, kiedy mój... E, wehikl! Mój, mój car y, jest, jest, no, na mnie. W każdym razie zaraz mnie zabije. Y, ja się z wami żegnam, tak więc y, y, nie zapomnijcie o tej łapce w górę i pamiętajcie, bądźcie pozytywni, pozytywnie, pozytywni, pozytywni. What the fuck is going on? Wiem, że się powtarzam, ale tak więc nie zapomnijcie o tej łapeczce. Y, komentarze mile widziane, y, bądźcie pozytywnie, pozytywni i nie puszczajcie się. Papa. Kurwa, papa, pojebał, kurwa mać. Nara, trzymajcie się, cześć.